Witajcie, słuchajcie, w ramach małego testu chcę się z wami podzielić tutaj taką formą jakby przedstawienia rozgrywki. Jestem ciekawy, co powiecie na ten temat, jak wam się to spodoba i czy w ogóle wam się spodoba, bo może byśmy wprowadzili to na stałe albo przynajmniej jakiś taki regularny sposób nagrywania. Tak jakbyście troszeczkę jakby moimi, moimi oczami widzieli. Weźmiemy sobie jakiś, jakieś szybkie, niedługie zlecenie, bo nie chcę, żeby to długo trwało, bo to tak jak wspomniałem, to jest test, więc nie zależy mi jakoś, żeby to zlecenie było jakoś makabrycznie długie. dwieście mil. Może, może, może tutaj sobie pojedziemy tym Western Starem, te dwieście mil. Tu jest sto dziesięć mil nawet. Wiecie co, nawet nie ceną, a długością według dystansu, malejącą, rosnącą. O. Czy coś tutaj widać? To są dwieście cztery mile. Żadnych takich gabarytów nie chcę brać. To są same gabaryty, widzę teraz. To możesz sobie jeszcze weźmy, hmm, może chłodnie. W ten sposób zrobimy. dwieście cztery mile, siedemset mil. Boże, jak to jest? Ach, cena według dystansu, długość trasy ma być. Długość trasy. O, proszę bardzo, na przykład coś takiego. Puste palety. Pojedziemy sobie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem ciekawy waszych wrażeń. Koniecznie musicie dać mi znać, czy wam się to podoba, czy nie. Bo taki sposób rozgrywki na trzy monitory mnie się bardzo podoba i tak się zastanawiam, czy wprowadzić to w ten sposób, czy może byście woleli kamery dwie, jedna na mnie, jedna na, jedna na kierownicę i, i tak jak dotychczas się to odbywało, czy może właśnie w ten sposób. Poczekamy, aż się załaduje. Ok. Trochę tutaj za blisko siedzę, ale już tutaj z tym fantem nic nie zrobię. Mogę ewentualnie lekko sobie tutaj spróbować poregulować co nieco. O, odsunąć się, może trochę głowę opuścić, już chociaż nawigację widzieć. Kierownicę też. Eee, lusterka też by się przydało ustawić, bo tak trochę niemrawo w nich widać. Więc sobie pozwolę. Pyk, to małe trochę odsunę.
To samo zrobimy z tej strony. Powiem wam, że y, dziwne wrażenie jest. Dziwne wrażenie, ale chyba myślę, że można przywyknąć. Dobra, te małe są mniej istotne. Ok. To co? Lecimy, nie? No jestem ciekawy waszych wrażeń. Jestem ciekawy. Co jest? O, dobra. O kurczę, jeszcze jedna rzecz. Nie wiem, czy widzicie, jak wygląda animacja, ale zapomniałem o jednej istotnej rzeczy. Mianowicie, moi drodzy, o tym. To będziecie widzieli, co ja robię, bo mam ustawione na oszczędzanie energii, trzeba ustawić na wydajność, bo inaczej będzie tarapat z grą. Dobra, teraz powinno być już ok. O, co tu się wystawi? O, jest, dobra. Już myślałem, że coś się wydarzyło nieprzyjemnego. Próbujemy teraz. Klatek mamy na razie sześćdziesiąt, więc myślę, że powinno być spoko. Światła. A, tu jest brama przed nami, dobra. Szkoda, że w nocy jadę, ale no trudno. W nocy, przynajmniej w miastach są ładne widoki. Będę się mieszał z biegami, oczywiście. Bo tu jest osiemnastostopniowa skrzynia biegów, więc jest to bardzo możliwe, bo tej skrzyni jakoś nie mogę ogarnąć. Pewnie wszystko to jest kwestia czasu. Aha, bo ja w prawo mogę tu jechać, nie?
U. Fajnie to na tych trzech monitorach wygląda, przyznam. Jestem też ciekawy, jak wyścigi wyglądają, bo wyścigi jeszcze... Nie, grałem, przepraszam, w Assetto Corsa. Nie to chciałem. Jestem w ogóle ciekawy, jak GoPro sobie z tym poradzi. Z przekazywaniem takiego obrazu z monitorów. Ciężko ma. Ale ciągnę dwie naczepy, więc nie ma się co dziwić. Ja akurat tak wybrałem grę, jak widzicie, American Trucka. Co on tak jedzie jakby? Nie ten guzik, chłopie. To chciałem. Aha, no i chcę zmienić cel. E, cel y, donacji na y, tą, no chcę kupić tą dźwignię na skrzynię biegów, więc od następnego live'a to będzie cel. Muszę jeszcze coś wymyśleć, bo mam tutaj kable dwa, które jest jeden, jeden podłączony GoPro do komputera, drugi kabel jest podłączony do zasilania, no i trochę mi przeszkadzają. Uuu, się rozglądam i zaraz coś przycedzę. No ta panorama taka, wiecie, na tych trzech monitorach naprawdę robi wrażenie, przyznaję. Bardzo pozytywne. No i co? Będzie zielone? Gdzie tam będzie? A, mam nadzieję, że ten telefon wam tu nie przeszkadza. Nie, nie wych... Nie... Ach, kurde, wyszedłem. Mam nadzieję tylko, że się nagrywanie nie przerwało. Dobra, mamy to.
No, jeszcze na wagę muszę zjechać. U, gdzie jedziesz? Tu, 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 tu. Panie kolego, jaki mamy tu bieg? Po kolei trzeba zejść. Okej. Można, można. Dobra, jedziemy. Wybaczcie, ale naprawdę z tymi biegami tutaj to jest zabawa, nie? Trochę mało gadam, ale to już powinniście przywyknąć, że ja do gadatliwych osób nie należę. Czerwone, czerwone, stój, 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 stój. O, i zielone, dobra. Pewnie podejrzewam, że w jakiegoś dirta i tego, typu, tego typu rzeczy też się będzie fajnie w to grało. Tu musiały być widoczki piękne w ciągu dnia, podejrzewam. To już po nocy wygląda ładnie, zwróćcie uwagę tam. To jest też fajne, że mogę wam ręką pokazać, nie? Że mogę wam ręką pokazać konkretny punkt. Co mnie tam zainteresowało, to mogę wam pokazać. I wy to widzicie.
No ale na tych trzech monitorach trochę w mieście chrupie. Trochę ten spadek F P S-ów jest wyczuwalny. Ale się nie ma co dziwić, no trzy monitory do ogarnięcia, to ma co robić karta graficzna, nie? Ale nie jest to jakoś tam strasznie upierdliwe. Jak wam się podoba? Jestem ciekawy. No naprawdę jestem ciekawy, jak wam się to podoba. <clears throat> Byłbym bardzo wdzięczny za wszelkie komentarze. O, patrzcie, dwa bliźniaki. Za wszelkie komentarze pod filmem. Czy wam to pasuje, czy wam to nie pasuje. No stary, gdzie? No daj mi zjechać, typie. Widzisz, że jestem duży i się tak nie ruszę szybko. Może nie widzisz, no to jest jakby inny temat. No, jesteśmy na miejscu.
Może jakby się pobawił trochę ustawieniami jeszcze graficznymi, to byłoby to płynniejsze, ale to z czasem. I ten temat załatwimy. Ech, dobra, zaparkujmy sobie kulturalnie. Dobra, jest. Ok, ręczny, pyk, światełka gaszę. Pyk, pyk, dobrze. No, tak to słuchajcie wygląda. Myślę, że całkiem fajnie. Dodatkowo mogę tutaj działać też z trackerem, ale myślę, że to już byłaby przesada, bo wtedy mógłbym kręcić głową, bo żeby wyjrzeć przez okno, to normalnie wiecie, wystarczy, że obrócę głowę, nie? No w tym wypadku tracker jest niewłączony i muszę to robić myszką, nie? W razie, w razie konieczności. Musiałbym robić to myszką. No, tak to wygląda, słuchajcie. Tak to wygląda z zewnątrz. To co? Eee, no, dajcie mi znać pod filmem, czy wam się to podoba, jak wam się to podoba, e, czy nagrywać w ten sposób, czy też nie. E, nie wiem jeszcze, jak ogarnąć live'a z taką kamerą, ze względu na to, że e, no, musiałbym podłączyć czwarty monitor. Moja karta z czwartym monitorem, znaczy czwartego monitora nie widzi. Mam cztery wyjścia, ale mogę naraz mieć podłączone trzy monitory. Spróbuję coś ogarnąć ze zintegrowaną kartą graficzną, aczkolwiek nie wiem, czy taka karta, znaczy czy karta pod P C I i ta zintegrowana będą razem współdziałały, to muszę gdzieś poszukać jakichś informacji, ale to zobaczymy. Dajcie najpierw znać, jak myślicie, co z tym tematem i co. Rozładuję, chciałem powiedzieć rozpakuję się, rozładuję się. E, mamy temat zamknięty. Taka króciutka, króciutka testowa trasa. Teraz czekam na wasz odzew. E, ja się z wami żegnam, więc na razie. Cześć, cześć. Do następnego.